Siemanko, z tej strony Wiktornex i chciałem dzisiaj powiedzieć, że dziękuję. dwieście pięćdziesiąt subskrypcji zostało wbite na moim kanale. Nie jest to może jakieś wielkie osiągnięcie, ale chciałem wam podziękować, więc pokazuję to, że macie duży wkład w ten kanał i chciałbym, żebyście mieli jeszcze większy, ponieważ chcę, żebyście napisali komentarz, jaki zrobić, jaką, jaki zrobić special, bo nie jestem pewien co do tego. Em, naprawdę dziwię się, że jeszcze dwa lata temu, kiedy, kiedy no miałem bardzo mało, mało obeznanie z YouTube'em, miałem trzydzieści subskrypcji, dwadzieścia, a teraz po dwóch, trzech latach mam dwieście pięćdziesiąt, co mnie zdziwiło, naprawdę. No, naprawdę duże przyrosty są, więc no, po prostu dziękuję, no co ja mam powiedzieć, no, no fajnie, nie? <laughs> Więc no, napiszcie komentarz, jaki chcecie, chcecie special, bo be-, nie będę tego za bardzo montował, bo no, bo mi się nie chce. Więc napiszcie, jaki chcecie special, ja to zrobię, albo spróbuję zrobić. No, dziękuję jeszcze raz. Wiem, że się powtarzam. Tak, zacznę robić lepsze filmy, więc to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć.